Sponsorem audycji jest OANDA T M S Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.
Codzienny podcast gospodarczy. Zaprasza Wojciech Kowalik.
W tym odcinku będą dobre informacje dla kredytobiorców i gorsze dla oszczędzających. Ci pierwsi wkrótce poczują ulgę, a są nawet tacy, którzy tę ulgę poczuli już. Po latach płacenia astronomicznie wysokich rat przychodzą obniżki rat kredytów ze zmiennym oprocentowaniem. Choć od razu studzimy nadmierny entuzjazm, nie będą to obniżki potężne, choć odczuwalne. Ci drudzy, czyli oszczędzający, muszą godzić się z tym, że za swoje pieniądze dostaną w banku na lokacie mniej procentów. A wszystko przez nadchodzące wielkimi krokami obniżki stóp procentowych. To jest codzienny podcast gospodarczy. Zaczynamy! Pierwsza obniżka stóp jest już prawdopodobnie kwestią tygodni, a nie miesięcy. W kwietniu w tej sprawie pivot, jak to lubią określać ekonomiści, wykonał prezes Narodowego Banku Polskiego, który jeszcze niedawno odsuwał perspektywę obniżek stóp na dalszą przyszłość, a ostatnio zaskakująco zmienił zdanie i nie wykluczył obniżek stóp już w maju. Podobnie zresztą mówi spora część członków Rady Polityki Pieniężnej, a ekonomiści stawiają pytanie nie czy, ale o ile Rada obniży stopy procentowe. A co na tę obniżkę pozwoli? Inflacja. Ceny wprawdzie wciąż rosną w tempie blisko pięciu procent w skali roku, ale to mniejszy wzrost niż spodziewali się ekonomiści. Co więcej, piątki z przodu na inflacyjnym liczniku finalnie nie zobaczyliśmy i prawdopodobnie nie zobaczymy. Po trzymiesięcznym płaskowyżu inflacja już w trwającym kwietniu zacznie się obniżać, a jej obniżki przyspieszą w wakacje. Oczywiście inflacja wciąż jest wyraźnie powyżej poziomu uważanego za optymalny dla gospodarki i naszych portfeli, bo ten pożądany poziom to dwa i pół procent plus minus jeden punkt procentowy. To tak zwany cel inflacyjny, do którego musimy dążyć, żeby wszystko w gospodarce właściwie się kręciło. Ale wszystko wskazuje na to, że do tego celu zmierzamy, a latem już się o niego otrzemy. I właśnie to pozwoli Radzie Polityki Pieniężnej ściąć stopy procentowe. Najprawdopodobniej już w maju i może nawet o pięćdziesiąt punktów bazowych, co wyraźnie poluzuje politykę pieniężną i da ulgę kredytobiorcom.
A niektórym dają już, jeszcze przed obniżkami stóp. Jak to możliwe? Otóż oprocentowanie kredytów o zmiennej stopie przekładające się na wysokość rat wyznacza wskaźnik WIBOR trzy lub sześciomiesięczny. Jest on tak skonstruowany, że niejako przewiduje przyszłość, a więc jeżeli rynek wycenia obniżki stóp, to WIBOR spada już w oczekiwaniu na te obniżki, a ostatnio sporo spadł. Dlatego jeżeli ktoś ma aktualizację oprocentowania teraz, to uwzględnia ona już niższy WIBOR i przekłada się na obniżkę raty. Pozostali kredytobiorcy zobaczą ten wpływ w kolejnych tygodniach i miesiącach, kiedy im będzie przypadała aktualizacja. A jak duża będzie to obniżka? To zależy od tego, na jaką kwotę był brany kredyt, kiedy i na jak długo. Analitycy rankomat kropka p l do swoich wyliczeń przyjmują taki standardowy kredyt na czterysta tysięcy złotych na trzydzieści lat udzielony w ubiegłym roku. W tym modelowym przypadku przy WIBORze sześciomiesięcznym rata powinna spaść o mniej więcej sto czterdzieści złotych, przy trzymiesięcznym o ponad pięćdziesiąt złotych teraz i dalej przy kolejnej aktualizacji. Jeżeli kwota kredytu jest wyższa, ulga będzie większa. Jeżeli kredyt jest starszy, ulga będzie mniejsza. Ale co najmniej kilkadziesiąt, może około stu złotych mniej większość kredytobiorców powinna zobaczyć. Na razie. Na razie, bo ekonomiści są zgodni, że majowe cięcie stóp procentowych będzie dopiero początkiem obniżek i do końca roku mogą one spaść nawet o punkt procentowy, a to oznacza, że raty spadną jeszcze mocniej. Przy takim modelowym kredycie, o jakim wspomnieliśmy przed chwilą, może to być obniżka nawet rzędu trzystu do czterystu złotych miesięcznie. I tu znów wszystko zależy od tego, jak duży to kredyt, kiedy brany i na jaki okres, ale pewne jest jedno. Ulga będzie i to zauważalna. Po jednej stronie stóp procentowych są kredytobiorcy, ale po drugiej oszczędzający na lokatach i w ich przypadku dobrych wiadomości nie ma. Bo niższe stopy to niższe procenty, jakie banki oferują na lokatach i mniejsze odsetki, jakie z nich wypłacają. Oprocentowanie lokat powoli, ale systematycznie spada już od dłuższego czasu, a teraz te spadki przyspieszą, bo w takich przypadkach banki działają szybko. I choć w porywach banki wrzucą jeszcze w promocji sześć, siedem, może nawet osiem procent, ale to głównie lokaty na krótko, obwarowane dodatkowymi warunkami, jak choćby założeniem konta dla nowych klientów albo na nowe środki.
Tym, którzy nie mają ochoty co kilka miesięcy przenosić pieniędzy z banku do banku, zostają standardowe oferty. Teraz to na ogół około czterech procent w skali roku, zwykle na krótsze okresy trzy albo sześciomiesięczne. Na więcej nie ma co liczyć, a eksperci obstawiają, że za rok to przeciętne oprocentowanie może spaść w okolice dwóch do trzech procent. A to oznacza, że na lokatach znów będziemy realnie tracić, bo odsetki, jakie z nich dostaniemy, nie pokryją utraty wartości pieniądza wynikającej z inflacji. Może więc to ostatni moment, żeby poszukać lepiej oprocentowanej lokaty na dłuższy okres? Na koniec pytanie i od razu odpowiedź. Dlaczego banki nie dopisują więcej odsetek do naszych pieniędzy? Odpowiedź jest prosta, bo ich po prostu nie chcą. Tak jest, banki mają za dużo pieniędzy. W rok wpłaciliśmy do nich prawie sto dwadzieścia miliardów złotych i teraz leży w nich bilion trzysta miliardów złotych naszych oszczędności. Jednocześnie przy kredytowym zastoju tymi pieniędzmi banki nie mają jak obracać i na nich zarabiać. Banki więc już siedzą na pieniądzach i nie zamierzają się bić o nasze oszczędności. Podcast przygotował i przedstawił Wojciech Kowalik. Do usłyszenia.
Codzienny podcast gospodarczy.
Sponsorem audycji jest OANDA T M S Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.